Witam Państwa. Andrzej Duda postanowił zawetować ustawę wprowadzającą pigułkę dzień po bez recepty, a więc antykoncepcja awaryjna, można powiedzieć, na żądanie. Dostępna od 15 roku życia po prostu w aptece. Jak prezydent uzasadnia swoją decyzję? Twierdzi, że w ten sposób chroni zdrowie nieletnich, ponieważ w jego opinii pigułka dzień po to bomba hormonalna. O tym prezydent RP mówił w jednym z wywiadów, który udzielił polskim mediom. A więc ustawa została zawetowana, co nie znaczy, że nie będzie w Polsce pigułki dzień po na żądanie, czyli bez recepty lekarskiej, ponieważ rząd już deklaruje, że wprowadzi te regulacje, można powiedzieć, tylnymi drzwiami, czyli pigułka dzień po będzie dostępna w aptekach na podstawie zwyczajnej recepty aptecznej już od 15 roku życia. To spowodowało duże niezadowolenie w obozie Zjednoczonej Prawicy, w obozie PiSu. Już Przemysław Czarnek straszy wszystkich, którzy by sprzedawali pigułkę dzień po nieletnim prokuratorem, więzieniem. Wiemy również, że jeśli takie regulacje wejdą w życie rozporządzeniem rządowym, to wówczas Zjednoczona Prawica zamierza je zaskarżyć do Trybunału Konstytucyjnego. A więc mamy właściwie początek nowej wojny obyczajowej w Polsce. Co będzie działo się w następnych dniach, tygodniach? Łatwo to przewidzieć, a więc rząd wprowadzi rozporządzeniem takie regulacje, które umożliwią dostęp pigułki dzień po w aptekach na żądanie. Można założyć, że wówczas Zjednoczona Prawica zaskarży to postanowienie do Trybunału Konstytucyjnego. Trybunał Konstytucyjny, też Trybunał Julii Przyłębskiej wypowie się zgodnie z tym, czego oczekuje Zjednoczona Prawica. Koalicja 15 października nie uzna tego wyroku, a więc pigułka dzień po będzie dostępna na żądanie w aptekach. Być może będą jakieś w tej sprawie składane wnioski do prokuratury. No i to wszystko zapisze się oczywiście w kampanię wyborczą poprzedzającą wybory do Europarlamentu. Do tej awantury o pigułkę dzień po dojdzie awantura o aborcję, która rozpocznie się już po świętach wielkanocnych, ponieważ jak wiemy, po świętach wielkanocnych i wyborach samorządowych Sejm rozpocznie debatę nad projektami ustaw dotyczących legalizacji aborcji w Polsce. A więc jedna wielka awantura, na której z pewnością zyskają no być może wszystkie partie polityczne z wyjątkiem Trzeciej Drogi, ponieważ Trzecia Droga, zdaje się, ma trochę problem z tymi kwestiami obyczajowymi. Z jednej strony apeluje o referendum w sprawie aborcji, z drugiej strony jednak wyraża się jako partia przeciwko aborcji. Tak więc te kwestie obyczajowe nie służą Trzeciej Drodze, no ale z pewnością te kwestie i ta awantura posłuży zarówno Koalicji Obywatelskiej, jak i Lewicy, jak Zjednoczonej Prawicy. Tak więc no, politycy mają paliwo wyborcze, a więc kampania wyborcza trwa w Polsce w najlepsze. Rozpoczyna się właśnie kolejna awantura o kwestie obyczajowe. A więc politycy mają paliwo, a społeczeństwo niestety nie ma poważnej debaty, no, która jest przecież potrzebna, tak? I jest to kolejna kwestia, do której w Polsce nie podchodzi się w sposób poważny, przynajmniej przez polityków. Jest to kwestia traktowana w sposób polityczny, nie w sposób poważny. No jest to przykre, no ale niestety tak to wygląda i tak to będzie wyglądało w następnych z pewnością miesiącach i tygodniach. Co można powiedzieć, jeśli chodzi o tę decyzję Andrzeja Dudy? No to decyzja polityczna z pewnością. Po raz kolejny interes polityczny prezydenta wziął górę nad zdrowym rozsądkiem. Andrzej Duda, jak również jego współpracownik Marcin Mastalerek planują założyć jakiś nowy obóz polityczny, czy przejąć obóz polityczny Zjednoczonej Prawicy. Już sam się trochę pogubiłem w tych planach Mastalerka i Andrzeja Dudy. No, z pewnością chcą odgrywać jakąś rolę po prezydenturze Andrzeja Dudy, jakąś rolę polityczną. Mastalerek już widzi się prezydentem RP. Andrzej Duda z pewnością widzi się już jako jeden z filarów nowej prawicy w Polsce, a więc z pewnością no, nie mógł on poprzeć ustawy, z którą nie zgadza się Kościół, z którą nie zgadzają się również organizacje, można powiedzieć, skupiające radykałów, no ponieważ no, w mojej opinii, jeśli ktoś jakoś występuje przeciwko pigułce dzień po, no to jednak jest to jakimś wyrazem radykalizmu. Natomiast no, w tej sprawie już wypowiedział się Kościół katolicki, skorzystał z tego, że mamy w tym momencie nadchodzące święta wielkanocne. Zdaniem przedstawicieli, niektórych przedstawicieli Kościoła katolickiego, koalicja 15 października chce doprowadzić do Holokaustu dzieci w Polsce, a więc jest jak zwykle, oczywiście każdy przesadza, natomiast nie ma poważnej debaty, jeśli chodzi o no, te kwestie. Więc no jak sprawy się mają? Czy ja osobiście Mam do tego takie podejście, że no też bym chciał, żeby świat był idealny. Tak, no chciałbym, żeby na świecie nie było żadnych przestępstw, żeby wszyscy się kochali, żeby wszystko było po prostu idealnie, no ale tak nie jest, tak? Też bym chciał, żeby nie było seksu pozamałżeńskiego, żeby seks był aktem miłości, no ale prawda jest taka, że młodzi ludzie uprawiali seks 100 lat temu, 20 lat temu i rok temu. Młodzi ludzie uprawiają seks obecnie, będą uprawiali seks i takie są fakty. I nawet jeśli Andrzej Duda zabroni im uprawianie seksu, no to nie, oni jednak ten seks będą uprawiali i myślę, że żadna ustawa w tym im nie przeszkodzi. No może się mylę, natomiast no nie wydaje mi się, żeby Andrzej Duda, czy nawet cała Zjednoczona Prawica, czy nawet jeśli Jarosław Kaczyński by zabronił młodym ludziom uprawiania seksu, powiedziałby nie pozwalam, nie wiem, czy miałoby to taki skutek, że ci ludzie po prostu przestaliby ten seks uprawiać. Tak więc no, w sytuacji, gdzie rzeczywistość jest taka, że ludzie uprawiają seks, młodzi ludzie uprawiają seks i ta inicjacja seksualna z pewnością odbywa się wcześniej niż 15 lat, no to chyba lepiej, żeby dzieci nie miały dzieci. No tak mi się wydaje. No bo załóżmy taką sytuację, że taka młoda dziewczyna zachodzi w ciążę, no i co się dzieje później, tak? Jest w ciąży, no i tak, no ma wybór, dziecko urodzić albo je usunąć. Aborcja jest zakazana, tak więc jeśli chce usunąć dziecko, jeśli chce usunąć ciążę, no to musi wyjechać za granicę, jeśli ma pieniądze, jeśli nie, no to albo robi to na podstawie jakichś tabletek, czyli naraża swoje życie. Natomiast jeśli ciążę zachowuje, no to wówczas dziecko ma dziecko. Pytanie, czy ktoś jej pomoże w tej sytuacji. Pytanie, jaki będzie miał to wpływ na jej życie. No oczywiście można powiedzieć, że sama jest sobie winna, niech teraz bierze za siebie odpowiedzialność, ale też można sobie powiedzieć, że jeśli można było tego uniknąć, to warto było spróbować tego uniknąć. A więc nie za bardzo widzę, jaka jest korzyść wynikająca z tego, że nieletnie dziewczyny będą zachodziły w ciążę. No to jest po prostu moim zdaniem jakiś wyraz głupoty i hipokryzji. Tak? I nie rozumiem za bardzo tych, którzy do tego chcą doprowadzać. W imieniu czego? Znaczy nie rozumiem, w imieniu czego nawet ci, którzy są przeciwnikami aborcji, powinni rozumieć, że pigułka dzień po nie jest środkiem wczesnoporonnym. Tak więc no nie za bardzo rozumiem, dlaczego zależy przeciwnikom tej tabletki na tym, żeby po prostu dzieci miały dzieci. Jest to dla mnie niezrozumiałe, nieludzkie, niemądre, powiem wprost głupie i jakoś trudno mi jest to zrozumieć. Jest to takie życie w świecie wirtualnym, taka ignorancja świata realnego.
I powiem tak, że jeśli ktoś pisze jakieś petycje przeciwko tabletce dzień po, pigułce dzień po, to równie dobrze może pisać petycję dotyczącą tego, że nie zgadza się na to, że święty Mikołaj nie istnieje i będzie to miało taki sam skutek, tak? Znaczy od petycji święty Mikołaj nie zaistnieje, od petycji, żadnej petycji nie będzie tak, że młodzi ludzie nie będą uprawiali seksu, oni seks będą uprawiali, no i tylko zależy od tego, czy ustawodawca będzie patrzył na rzeczywistość taka, jaka ona jest, czy unikniemy różnego rodzaju tragedii, czy też nie. Ja uważam, że jednak lepiej unikać różnych dramatów, tragedii i dlatego pigułka dzień po po prostu powinna być dozwolona. Zresztą Polska z Węgrami w Unii Europejskiej właściwie jest jedynym państwem, jak już mówiłem, obok Węgier, gdzie ta pigułka jest na receptę. To jest bez sensu. No i tutaj mamy też takie wypowiedzi, które twierdzą, że osoba nieletnia powinna być pod odpowiedzialnością swoich rodziców. A więc no ja pytam, jak sobie ci ludzie to wyobrażają? Czy młoda dziewczyna w wieku 15 lat idzie do swoich rodziców, mówi: tato, mamo, przespałam się z moim chłopakiem, moim kolegą, zaprowadźcie mnie proszę do ginekologa, żeby ginekolog wypisał mi receptę na tabletkę, na pigułkę dzień po, ponieważ obawiam się ciąży w moim młodym wieku. Znaczy jakoś sobie tego nie wyobrażam, żeby ktoś w tym wieku w ten sposób postępował, a więc no jest to też jakiś wyraz hipokryzji, że okej, niech młode dziewczyny stosują pigułki dzień po, ale tylko i wyłącznie na podstawie recepty ginekologa. No przecież jest to po prostu jakaś głupota, tak? No przecież naprawdę niezrozumiała dla mnie głupota. Natomiast jest to również niekonsekwencja, no bo skoro w Polsce dozwolone jest odprawianie seksu od 15 lat życia, no to skoro w Polsce również, ponieważ wolno uprawiać seks od 15 roku życia, to rozumiem, że wolno również stosować środki antykoncepcyjne, takie jak prezerwatywy, i to jest legalne, to dlaczego w takim razie, skoro od 15 roku życia wolno uprawiać seks, czyli jest to seks legalny, można powiedzieć, skoro wolno stosować w związku z tym antykoncepcję, dlaczego więc nie wolno od 15 roku życia stosować koncepcji awaryjnej? Znaczy, to jest jakaś głupota, no niekonsekwencja. Także no to jest, znaczy weto Andrzeja Dudy można wytłumaczyć tylko i wyłącznie sprawami politycznymi. Rozumiem, że taki jest jego interes polityczny, natomiast no to jest jakby kompletne minięcie się ze zdrowym rozsądkiem. I to jest przykre, że prezydent, który no przecież już na tym etapie jest pod koniec swojej drugiej kadencji, nie potrafi przynajmniej raz jakoś zastanowić się nad tym, co przeważa, czy interes publiczny, czy interes polityczny. No ponieważ no tutaj naprawdę nie widzę, jakiż to interes publiczny stoi za tym, żeby zakazywać młodym ludziom tabletki dzień po. Czy to jest jakaś głupota po prostu. Znaczy, naprawdę, znaczy nie rozumiem ludzi, którzy podchodzą w sposób podszyty hipokryzją do rzeczywistości. Czy od tego, że coś się nam nie podoba, rzeczywistość się nie zmieni, zapewniam Państwa. Natomiast jeśli komuś ta rzeczywistość się nie podoba, mi ona też się nie podoba, ale to nie jest wina pigułki dzień po, czy antykoncepcji awaryjnej, czy jakiejkolwiek innej. Jeśli mamy do czynienia z inicjacją seksualną w coraz młodszym wieku, to być może wynika to z tego, że seks jest wszechobecny w naszym społeczeństwie, że właściwie sieć jest przepełniona seksem, pornografią i nie tylko, że właściwie platformy streamingowe reklamują seks na każdym kroku, że we wszystkich filmach fabularnych i serialach seksu jest coraz więcej, że gwiazdami są tacy pisarze jak pani Blanka Lipińska, a bardzo modne są takie arcydzieła jak 365 dni. Tak więc być może problem tutaj tak naprawdę tkwi, a nie w tym, że ktoś chce legalizować bez recepty medycznej, lekarskiej pigułkę dzień po. A więc być może trzeba po prostu walczyć z seksualizacją młodych ludzi. Być może trzeba podjąć jakieś kroki przeciwko platformom streamingowym, prowadzić jakieś działania po to, żeby ograniczyć te zjawiska w sieci. No, być może tak trzeba działać, a nie walczyć z wprowadzeniem pigułki dzień po, no, która faktycznie powoduje, że dzieci nie mają dzieci. No i chyba faktycznie jest lepiej, żeby dzieci nie miały dzieci. Tak mi się wydaje. A więc to jest to naprawdę hipokryzja dla mnie niezrozumiała. Znaczy zrozumiała z punktu widzenia politycznego, ale niezrozumiała z punktu widzenia ludzkiego. Bo po prostu w ten sposób ignoruje się świat realny, no i powoduje się, że po prostu są nieszczęścia, dzieci mają dzieci, a więc to nie wiem, czy jeden ksiądz z drugim księdzem woli, żeby taka młoda dziewczyna urodziła dziecko i wrzuciła jej na śmietnik, tak? Czy wtedy będzie Kościół katolicki zadowolony, czy wtedy politycy Zjednoczonej Prawicy będą się cieszyli, jak jakaś dziewczyna urodzi dziecko, to dziecko będzie niechciane, ona sobie zmarnuje życie, czy wtedy będzie fajnie, tak, czy to będzie super? No mi się wydaje, że nie. No i chyba jednak lepiej, żeby ludzie, którzy decydują się na dzieci, robili to w sposób świadomy, żeby dzieci nie zachodziły w ciążę. Tak mi się wydaje. I to jest chyba najważniejsza ochrona, jaką można zagwarantować dzieciom. Nie przed pigułką dzień po, która przecież jest uznawana za całkowicie bezpieczną, tylko po prostu warto ostrzec, też zapobiegać różnym zjawiskom. Tak mi się wydaje. Zresztą we Francji pigułki antykoncepcyjne, również te awaryjne, są dozwolone od 12 roku życia. I kogoś to może szokować, tak? No, od 12 roku życia. No tak, no bo dzisiaj niestety żyjemy w takim świecie, gdzie dzieci uprawiają seks, tak? No tak to dzisiaj działa. No i tak, no i możemy udawać, że tego nie ma, tak? Że to nie istnieje. Możemy tego zakazać, możemy nawet zakazać dzieciom uprawiania seksu. Natomiast nie sądzę, żeby załatwiło to problem, a więc albo Próbujemy przeciwdziałać pewnym zjawiskom, wychodzić im naprzeciw, albo po prostu udawać, że ich nie ma, tak? No, a to, co zrobił Andrzej Duda, po prostu jest takie udawanie, że nie ma problemu, no i to jest przykre. A więc, no niestety, znowu się pan nie popisał, panie prezydencie, pokierował się pan znowu interesem politycznym i to jest przykre. Natomiast kłopot polega na tym, że w Polsce my nie mamy tak naprawdę poważnych debat na poważne tematy, tak? Takimi tematami są na przykład aborcja, imigracja. Po prostu mamy paliwo polityczne. Mamy lewicę, która twierdzi, jeśli wziąć przykład aborcji, że to jest wybór kobiety, tak? Indywidualny wybór kobiety, ciało jest własnością kobiety, a więc każda kobieta ma prawo do swojego ciała, a więc ma prawo do aborcji, koniec, kropka. Natomiast, no, oczywiście ignoruje lewica to, że to jest temat niezwykle złożony. I tutaj lewica powołuje się na przykład państw zachodnich, także państwa zachodnioeuropejskie promują aborcję, także promują legalizację aborcji, ponieważ jest to prawo kobiet. Tylko nie zastanawiają się, dlaczego te państwa to robią. Bo to nie jest tak, że te państwa, ponieważ są tak postępowe, to promują prawa kobiet. Tutaj chodzi po prostu o względy ekonomiczne, szanowni państwo, ekonomiczne. Dlaczego? Prawda jest taka, że rodzi się coraz więcej niepełnosprawnych dzieci, z którymi sobie po prostu państwa zachodnie nie radzą. Takim najlepszym przykładem jest Francja, gdzie państwo kompletnie już przerasta problematyka osób niepełnosprawnych. Nie ma miejsc w różnych ośrodkach. Po prostu ludzie, rodziny osób niepełnosprawnych mają naprawdę niezwykłe kłopoty, żeby uzyskać jakąś pomoc, żeby ich dzieci znalazły jakieś miejsce w jakichś instytucjach. To jest niezwykle skomplikowane, a więc wielu z nich wyjeżdża do Belgii, do Szwajcarii ze swoimi dziećmi. To zresztą też już powoli zostanie im uniemożliwione, ponieważ Francja zdała sobie sprawę z tego, że to po prostu kosztuje, a więc szuka rozwiązań na swoim terytorium tak właśnie, żeby nie płacić Belgii za opiekę zdrowotną nad osobami niepełnosprawnymi. Jednak faktem jest, że po prostu niepełnosprawni są kosztowni. Francuskie państwo nie ma już na to pieniędzy. Ocenia się, że mniej więcej dziecko niepełnosprawne w jakiejś instytucji dla osób niepełnosprawnych, czyli instytucji specjalnej, to jest koszt rangi 50 tysięcy euro miesięcznie. Biorąc pod uwagę fakt, że społeczeństwo się starzeje, że mamy coraz więcej emerytów, że coraz więcej osób korzysta z opieki zdrowotnej i po prostu z opieki socjalnej, po prostu państw zachodnich już na to nie stać. Takie są fakty. Po prostu państw zachodnich jest już nie stać na to, żeby utrzymywać rzeszę osób niepełnosprawnych. No i oczywiście kogoś to może szokować, że to jest bulwersujące. No być może jest to bulwersujące, ale takie są fakty. A więc w Europie Zachodniej promuje się aborcję po to, ażeby po prostu usuwać tak naprawdę takie dzieci, które dla państwa są ciężarem, ponieważ po prostu państw już na to nie stać i państwo daje możliwość takiej kobiecie, ażeby takie dziecko po prostu usunąć, dziecko, które czasem jest niezdolne do samodzielnego życia. Takie są fakty, to jest przykre, ale tak to jest. Tu chodzi po prostu o kasę. Europa Zachodnia po prostu już nie ma pieniędzy na politykę społeczną, która jest coraz droższa.
I to jest być może szokujące, ale to jest bardziej szokujące od tego, co robi w Polsce Jarosław Kaczyński, tak, i jego środowisko. Jarosław Kaczyński doprowadził do zaostrzenia prawa aborcyjnego w Polsce, a więc de facto zmuszał kobiety do rodzenia dzieci no niepełnosprawnych, można powiedzieć wprost, tak? Dzieci, o których wiadomo było, że będą miały realne problemy zdrowotne, czasem niezdolne do funkcjonowania samodzielnego. Okej, rozumiem sprawy etyczne, sprawy moralne, ale co zrobił rząd PiSu, aby tym ludziom pomóc, tak? Bo zajmowanie się dziećmi niepełnosprawnymi jest niezwykle kosztowne i tutaj potrzeba naprawdę niezwykłego wsparcia logistycznego, a taki rodzic, który ma dziecko niepełnosprawne, właściwie to jego życie się w tym momencie najczęściej kończy, czyli właściwie jego życie się koncentruje na dziecku niepełnosprawnym, a jego życie osobiste, rozwój zawodowy, kariera i tak dalej, to się wszystko kończy, tak? I okej, Kaczyński doprowadził do zaostrzenia prawa aborcyjnego w Polsce, ale co zrobił, żeby pomóc tym ludziom, którzy faktycznie mają dzieci niepełnosprawne? No zdaje się, że niewiele, albo przynajmniej można powiedzieć, że nic nie zrobił, a więc łatwo jest zaostrzać prawo aborcyjne w imię jakiejś ideologii, natomiast też lepiej jest spojrzeć na świat realny taki, jaki on jest. Ja już osobiście wolę ten model zachodni, który być może jest no, brutalny, tak? No ponieważ Zachód mówi, no nas już po prostu już nie stać, tak? Na taką politykę dla niepełnosprawnych. To są zbyt wielkie pieniądze. Kiedyś było tak, faktycznie, że osoby niepełnosprawne były głównie zaopiekowane przez rodziny, tak? I to się rodziny nimi zajmowały. Natomiast mamy na Zachodzie zanik rodzin, tak? I jakby państwo obecnie zajmuje się tak naprawdę niepełnosprawnymi, zajmuje się również emerytami, ponieważ model rodzinny, gdzie rodzice byli dochowywani przez swoje dzieci, również zanika, a po prostu państwa na to wszystkiego już nie stać. Państw zachodnich po prostu już nie stać na taką politykę socjalną, jaką te państwa prowadzą. Państwa zachodnie będą musiały przeznaczyć pieniądze dużo większe niż robią to obecnie na zbrojenia, ponieważ idzie wojna, czy przynajmniej zagrożenie wojną. Ludzie nie chcą płacić wyższych podatków, a więc pieniądze trzeba skądś brać, tak? Stąd więc bierze się taki model promowania, no można powiedzieć wprost, promowania aborcji. To się oczywiście przykrywa wolnością kobiet, ale wiadomo, o co chodzi. Chodzi o to, ażeby kobieta, kiedy dowiaduje się, że dziecko jest niepełnosprawne, po prostu miała możliwość no, zadziałania w tej kwestii, podjęcia decyzji o usunięciu ciąży. Takie są fakty. A więc być może warto po prostu o tym rozmawiać z punktu widzenia jakby rzeczywistości. Tak, to są kwestie moralne, są również kwestie potem związane z możliwościami finansowymi. Tak, znaczy to jest tak, że no w sytuacji, gdzie mamy społeczeństwa, które się starzeją, no to po prostu trzeba podjąć jakieś decyzje, tak? No i to jest tak, że te decyzje się podejmują, one są często brutalne, ale są często również związane z rzeczywistością, a w Polsce jest tylko i wyłącznie awantura polityczna i awantura dotycząca kwestii czysto teoretycznych, tak? Być może warto spojrzeć na problem z różnych stron, a więc aborcja. Oczywiście to jest w pewnym sensie, czy też również prawo kobiet, ale każde dziecko ma ojca. To jest również kwestia dotycząca tego, że Państwo ma ograniczone możliwości, jeśli chodzi o wsparcie dla rodzin z osobami niepełnosprawnymi. To są również kwestie związane z tym, czy jakiś rodzic jest w stanie, czy nie jest w stanie wychować dziecko. To jest jakby złożony temat. Natomiast my ten temat spłaszczamy do tego, że okej, ktoś jest za aborcją, bo to jest prawo kobiety, a ktoś jest przeciwny, bo to jest nieetyczne. I koniec tematu. A więc warto byłoby o tym porozmawiać jak na serio, tak samo jak temat imigracji. Trwa w Polsce wielka awantura o to, że ponoć jedna władza, czyli władza Donalda Tuska, doprowadza do tego, że w Europie będzie podpisany pakt migracyjny i że do Polski sprowadza rzeszę imigrantów, w tym imigrantów z państw muzułmańskich. A z drugiej strony mamy władzę patriotyczną, która się temu przeciwstawia. Przy czym okazuje się, że ta wielka władza patriotyczna, czyli Zjednoczona Prawica, właściwie sprowadziła najwięcej imigrantów do Polski od 30 lat, czyli od 89 roku, od kiedy powstała trzecia RP. A więc na czym polega problem? No powiedzmy sobie wprost. Problem jest bardzo prosty i oczywisty. W Polsce, jak wszystkie kraje europejskie, mają kłopot z demografią. Tak? Polska ma problem dzisiaj z niżem demograficznym, społeczeństwo się starzeje, jest coraz mniej rąk do pracy i takie są fakty. Skoro się kraj rozwija, nie ma rąk do pracy, to trzeba te ręce do pracy skądś sprowadzić. I my mówimy o aferze wizowej. No okej, ale to jest tak, że aferę wizową również wywołali ci, którzy chcieli sprowadzać pracowników i tu wiemy, że różni posłowie interweniowali u ówcześnie rządzących po to, ażeby wydawali pozwolenia na sprowadzanie coraz większych grup osób spoza Unii Europejskiej, ponieważ te osoby były po prostu potrzebne do pracy. I takie są fakty, a więc skoro nie jesteśmy w stanie niczego zrobić z niżem demograficznym, bo tu nie chodzi o polityki prorodzinne, takie czy inne, tu chodzi o pewne cechy kulturowe, tak? Ludzie po prostu nie chcą mieć dzieci, czasami dlatego, bo są wygodni, czasami dlatego, bo chcą się rozwijać zawodowo, czasami dlatego po prostu, bo ich nie stać finansowo, są powody różne. Ale to już nie jest ten czas, że ma się to, co Bozia da, tak? Jakby to ten czas minął i on raczej nie wróci w najbliższym czasie, a więc no trudno oczekiwać, abyśmy przezwyciężyli w najbliższym czasie kłopoty demograficzne i żeby raptem doszło do wyżu demograficznego. To raczej jest nierealne. A więc są dwie możliwości. Albo ktoś faktycznie spowoduje, że przezwyciężymy niż demograficzny i że za chwilę każda kobieta w Polsce urodzi czwórkę, piątkę, szóstkę dzieci i wtedy nie dość, że nadgonimy straty, ale jeszcze będziemy mieli pewną nadwyżkę, czyli będziemy mieli spokojnie ręce do pracy właściwie w każdej branży, każdej dziedzinie. No albo musimy uznać, że Polska, jak również inne społeczeństwa europejskie, po prostu się starzeje.
że jest coraz mniej młodych ludzi, coraz więcej emerytów i to się raczej nie zmieni w najbliższych latach, a więc ktoś te emerytury po prostu musi wypracować, tak? A żeby ktoś się wypracował, to to musi po prostu istnieć, tak? A żeby po prostu istniał, to musi po prostu być skądś sprowadzony, skoro się nie może w Polsce urodzić. A więc tutaj to równanie jakby ma bardzo prosty wynik, imigracja jest po prostu konieczna, jest niezbędna. I nawet jakby wyjechała cała Ukraina do Europy Zachodniej, w tym do Polski, to nie starczy wszystkich Ukraińców do tego, żeby zapewnić wszystkie luki na rynkach pracy w całej Unii Europejskiej. A więc to jest tak, że stety, niestety trzeba sprowadzać imigrantów z państw spoza Unii Europejskiej, w tym z państw afrykańskich, tak bardzo nielubianych przez niektórych polityków z Zjednoczonej Prawicy, z Bliskiego Wschodu, z Azji itd., itd. To się oczywiście wiąże z kłopotami integracyjnymi, ponieważ dzisiaj nie ma żadnego państwa w świecie zachodnim, który znalazłby dobrą metodę na integrację imigrantów. Mamy model asymilacyjny we Francji, który się nie sprawdził. Mamy model integracyjny w Wielkiej Brytanii, który sprawdził się tak sobie, albo też niespecjalnie się sprawdził. A więc nie mamy takiego modelu, który by sprawdzał się nawet w sposób zadowalający. A więc to z jednej strony potrzebujemy imigrantów, z drugiej strony kłopot jest taki, że ich integracja wiąże się z ryzykiem. Na tym etapie trzeciej opcji nie ma, nikt przynajmniej jej nie wymyślił, ja jej osobiście nie znam. Tak więc warto ludziom po prostu to tłumaczyć i warto być uczciwym wobec faktów i powiedzieć ludziom wprost, nie chcecie imigrantów, okej, to za chwilę w Polsce nie będzie lekarzy, nie będzie sprzedawców w sklepach, po prostu państwo stanie, bo nie będzie po prostu komu pracować, tak? Ponieważ my, takie są fakty, nie zaspokoimy swoich potrzeb na rynku pracy swoimi własnymi siłami. Albo się godzicie na imigrantów, w tym imigrantów z państw spoza Unii Europejskiej, ponieważ oni są po prostu konieczni, są niezbędni, tak? I takie są fakty. A więc wybierajcie. Tak albo tak, no nie ma trzeciej opcji. Natomiast kłopot polega na tym, że politycy wolą okładać się argumentami politycznymi, dlatego że świat polityczny po prostu przegrywa ze światem realnym. Politycy wolą żyć w świecie politycznym i nas do tego świata zapraszać, no ponieważ to jest konkurencja, tak? Jaki świat polityczny kupimy. Niestety to jest ze szkodą dla społeczeństwa, ponieważ społeczeństwu nie tłumaczy się istotnych spraw. I wielu ludziom się w Polsce wydaje, że można właściwie obyć się bez imigrantów. No nie można, tak? Spłaszcza się takie ważne tematy, trudne tematy, niezwykle trudne tematy jak aborcja, do tematów, czy do jakichś tez po prostu, można powiedzieć, prymitywnych, tak? Prawa kobiet kontra moralność. To nie jest takie proste, to są tematy złożone, bardzo złożone i warto o nich mówić w sposób niezwykle złożony, ponieważ no, nie da się tego wytłumaczyć ani ogarnąć tego tematu w trzech słowach, a więc upraszczanie tego tematu jest no, moim zdaniem szkodliwe. No i podobna kwestia pigułka dzień po. Mamy sytuację, no, która zdaje się być dość klarowna. Po prostu chodzi o to, żeby dzieci nie miały dzieci, tak? No, do tego to się sprowadza. No ale mamy środowiska, które się z tym nie zgadzają.
Część kleru twierdzi, że rządzący obecnie Polską chcą doprowadzić do holokaustu dzieci, prawda? Politycy mają swoje interesy polityczne, prezydent myśli o tym, co dalej. No i tyle. No i w związku z tym musimy mieć kolejną awanturę, kolejną wojnę światopoglądową, na której oczywiście zyskają wszyscy politycy, ponieważ każdy, który weźmie w niej udział, coś na tej wojnie zyska, tak? Jakieś poparcie, zmobilizuje jakąś grupę, tylko że na tym traci Polska, tak? Na tym traci społeczeństwo. No i taki apel do polityków, który z pewnością nie zostanie wysłuchany. Być może, szanowni politycy, moglibyście się przynajmniej raz na jakiś czas bardziej troszczyć o Polskę i jej interesy, niż o wasz interes polityczny. A pan, panie prezydencie Duda, no być może mógłby raz przynajmniej przed końcem pana prezydentury przedłożyć interes publiczny nad interes partyjny i nad swój interes polityczny. Tak dla odmiany. Być może mógłby pan spróbować, kto wie, być może by się to nawet panu spodobało, a z pewnością Polska, Polacy zyskaliby na tym, jeśli przynajmniej raz do końca swojej prezydentury sprawiłby pan, że interes publiczny stałby się ważniejszy od pana interesu politycznego i w związku z tym pan podjąłby jakieś działanie. Taki apel mój do pana prezydenta. Być może warto, aby prezydent spróbował przynajmniej raz przedłożyć interes publiczny, interes polski, interes Polaków nad swój własny interes polityczny, nad interes polityczny swojego środowiska. Dziękuję Państwu za wysłuchanie tego nagrania. Tych, którzy uznają, że jest ono cokolwiek warte, zachęcam do polubienia go, czyli proszę o like, łapka w górę. Tych, którzy uznają, że moja działalność na YouTube jest cokolwiek warta, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do informowania swoich znajomych o moim kanale. W najbliższym czasie będę nagrywał kolejne filmy w języku polskim, języku francuskim, filmy dotyczące tego, co dzieje się w Polsce, we Francji, w Europie, na świecie. Tymczasem zapraszam Państwa do komentowania tego nagrania i poprzednich nagrań, które są na YouTubie. Zachęcam Państwa do zadawania pytań, do kontaktowania się ze mną bezpośrednio. Przypominam, że jestem dostępny na portalach społecznościowych, w tym na Facebooku i Messengerze. Dziękuję Państwu za uwagę i poświęcony czas. Do usłyszenia, do zobaczenia.